Roma, Pilzno. Trudny wieczór Ziółkowskiego w Lidze Europy. Polski stoper zagrał zaledwie 30 minut w spotkaniu z Wiktorią Pilzno, po czym został zmieniony przez trenera Gian Piero Gasperiniego. Roma zdołała odrobić jednego gola, ale ostatecznie przegrała z Czechami 1-2. Szkoleniowiec ma opinię rządzącego twardą ręką, stąd też szybko pojawiły się komentarze, że Ziółkowski może mieć problemy z tym, by szybko wrócić do składu. Błąd, który popełnił zawodnik, był bezdyskusyjny. W 20 minucie został łatwo ograny przez Prince'a Adu, który chwilę później pokonał bramkarza Mile Svilara. Zaledwie 2 minuty później padł drugi gol dla czeskiego zespołu. Gasperini nie czekał dłużej i zdecydował się na zmianę w 30 minucie meczu. Po spotkaniu zabrał też głos w sprawie 20-latka. Gasperini o Ziółkowskim. Po zakończeniu spotkania włoski szkoleniowiec nie ukrywał rozczarowania wynikiem, ale jednocześnie okazał wsparcie Ziółkowskiemu. Popełnił błąd, ale to młody zawodnik i będzie w stanie się podnieść. Trzeba mu dać szansę, ponieważ jest obiecującym graczem. Potrzebuje czasu, aby przygotować się do tego typu meczów, tłumaczył na konferencji prasowej. Komentarze po występie Ziółkowskiego pojawiły się też we włoskich mediach, które wystawiały Polakowi niskie noty. Podkreślały jednocześnie, że w tym wieku podobne sytuacje są do zaakceptowania. AS Roma już w najbliższą niedzielę, 26 października, zmierzy się na wyjeździe z Sassuolo w Serie A kolejne spotkanie w Lidze Europy Rzymianie rozegrają 6 listopada przeciwko Randers FC. Niewykluczone, że Jan Ziółkowski niebawem dostanie kolejną szansę i udowodni, że może być wzmocnieniem drużyny. Marek Zluwłas, KS Sport.